Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prawdziwą, działającą rakietę w Minecraft. A więc zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym Was poprosić, abyście zostawili subskrypcję na tym kanale, na kanale mccraft, abyście weszli na Instagram mccraftofficial oraz dali łapkę w górę. To są trzy kroki dla nas ważne. A my już oczywiście przechodzimy do dzisiejszego odcinka i budowania rakiety. W tym miejscu zbudujemy naszą piękną rakietę, a do tego będziemy potrzebowali kilka detektorów, tłoków kilka, bloki szlamu, jeden lepki tłok, kilka kamieni, dębowa klapa i krzesiwo. Na początku budujemy blokami szlamu na wysokość 3, później na to kładziemy 3 albo jakieś inne bloki detektor, o tak jest łatwo jej, oraz budujemy tak i niszczymy. Ok, gdy już mamy tak to zrobione, wy możecie to budować z rusztowań na survivalu, na kreatywie i tutaj dajemy lepki tłok. Później niszczymy te bloki szlamu i tutaj stawiamy detektor. O tak. O tak stawiamy 4 detektorki. O tak, o w takim kole oraz nad tym tłoki. O tak to powinno wyglądać. Tutaj wsadzamy szlam. Ok. Już mamy gotowe. Obudujemy to szlamem. O tak. O tak. Gdy jest już obudowane, stawiamy kamień. O tak. Stawiamy kamienie. Ok. Zobaczcie, czy to macie dobrze zrobione. O tak to powinno wyglądać. Gdy już mamy gotową taką rakietę, na tym stawiamy dębowe klapy. O tak to powinno wyglądać. Oraz teraz możemy już zacząć startować. Tutaj podpalamy krzesiwem i lecimy rakietą naszą działającą. O tak to, aby lepiej to widział, zrobię punkt inny widzenia. I tak możemy sobie lecieć bardzo wysoko. A ja dziękuję za ten odcinek. Subskrybujcie kanał mccraft, przecież to nic nie kosztuje, a możecie poprawić rozwój kanału. Następny odcinek za tydzień w sobotę o godzinie 17, a my już kończymy. Cześć!